Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz jest nadpobudliwy. Narcyz jest nadpobudliwy. Kiedy robisz coś korzystnego, kiedy robisz coś pozytywnego dla narcyza, to nie zmieni niczego. Na koniec narcyz i tak obróci się przeciwko tobie. Być może go wspierasz, być może się podporządkowujesz, spełniasz jego oczekiwania, wymagania. Jednak pomimo tego narcyz zwróci się przeciwko tobie. Czy to na koniec, czy nawet w trakcie, jak jeszcze go wspierasz. W trakcie procesu, gdy robisz coś dobrego dla narcyza. Narcyz doświadcza stanu zwiększonej wrażliwości sensorycznej, któremu często towarzyszy przesadna intensywność zachowań. Celem tego jest wykrycie aktywności, które mogą być skierowane przeciwko narcyzowi. Nadpobudliwość narcyza pochodzi z jego urojeń, z jego paranoi. Narcyz ma urojenia pod względem wrogości i złego traktowania. Narcyz może czuć się tak, jak gdybyś to ty chciał go wykorzystać. Może czuć się tak, jak gdybyś to ty chciał mieć nad nim przewagę, kontrolę, być wiele kroków przed nim. Narcyz może się czuć tak, jakbyś to ty chciał mu coś odebrać. Narcyz spodziewa się nieuzasadnionych podejrzeń i nieufności. Narcyz wierzy, że robisz coś takiego, czego nie wie, o czym nie ma pojęcia.
Narcyz myśli, że robisz coś takiego, czego nie jest świadomy. Myśli, że coś masz do ukrycia, że coś przed nim ukrywasz. Niezależnie od tego, że wspierasz narcyza, czy się mu podporządkowujesz i spełniasz jego oczekiwania, jego zadania, to narcyz wierzy, że masz jakiś ukryty cel. Narcyz uważa, że masz jakiś ukryty motyw. Narcyz nie wierzy w twoje prawdziwe, dobre i szczere intencje. Narcyz nie wierzy w twoją autentyczną, prawdziwą chęć pomocy. Narcyz uważa, że starasz się go kontrolować, że chcesz go wykorzystać. Wszystko, co robisz, wszystko, co mówisz, nie jest brane na poważnie przez narcyza. Narcyz nie bierze tego na serio. Narcyz grał, czy w dalszym ciągu gra z tobą w grę. Narcyz wykorzystuje cię dla własnych celów, dla własnych korzyści. Narcyz wykorzystuje cię dla zysku. Narcyz wierzy, że ty możesz robić to samo. Wierzy, że ty możesz postępować tak samo. Narcyz jest przerażony i uważa, że chcesz go dopaść. Uważa, że chcesz mu zrobić to, co on chce zrobić tobie jako pierwszy. Niezależnie od tego, narcyz pozostanie w twoim otoczeniu i weźmie wszystko, co jest do wzięcia. Zabierze wszystko, co może od ciebie uzyskać. Podczas gdy zwykle będzie ostrożny, by nie mieć do czynienia z potencjalnymi problemami, z niepotrzebnym zagrożeniem. Jeśli robisz coś dobrego dla narcyza, to narcyz nie uważa, że jest to prawdziwe. Narcyz nie uważa, że jest to autentyczne. Narcyz nie uważa, że masz szczere, dobre intencje.
Narcyz nie traktuje tego na poważnie. Ty możesz mieć to na myśli, na poważnie. Ty możesz robić to na serio. Ty możesz wierzyć, że coś budujesz, że tworzysz coś wyjątkowego, coś znaczącego, że tworzysz coś istotnego dla ciebie, dla was, że tworzysz przyszłość, wspólną przyszłość. Możesz sobie nie zdawać z tego sprawy, ale jesteś jedynie pionkiem w grze. Jesteś jedynie częścią gry narcyza. Jednym z okrążeń, jednym z wielu etapów, jedną z wielu figur, jedną z wielu misji kampanii, jedną z wielu potyczek, bitew na wojnie. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, że jesteś częścią gry. Dzieje się tak, ponieważ masz autentyczne, prawdziwe, szczere intencje. Masz szczere intencje, by coś zbudować. By zbudować coś znaczącego, istotnego, lecz z powodu nadpobudliwości narcyza. On widzi to tak, jakbyś rozwijał określony plan działania. Plan działania, który ma na celu zniszczenie go. Cokolwiek dobrego robisz dla narcyza, to nie sprawia, że narcyz postrzega cię jako kochającą i troskliwą osobę. Narcyz patrzy na to tak, że starasz się go kontrolować. Narcyz postrzega to tak, że chcesz go w jakiś sposób wykorzystać. Narcyz jest nadpobudliwy, ponieważ sam właśnie tak postępuje z ludźmi. Narcyz udaje, że chce coś zbudować. Udaje, że zależy mu na czymś istotnym, wyjątkowym, znaczącym. Narcyz udaje, że zależy mu na związku, przyszłości, rodzinie. Udaje, że zależy mu na tobie, podczas gdy podstępnie, w sekrecie, w tajemnicy planuje, knuje, spiskuje, jakby cię pokonać lub jakby cię wykorzystać.
Jakby wyłudzić od ciebie jak najwięcej. Narcyz często nie potrafi rozpoznać, kiedy ktoś jest szczery, kiedy ktoś jest autentyczny, kiedy ktoś jest prawdziwy. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie wierzy w to, że ludzie są autentyczni. Narcyz nie wierzy w to, że ludzie są szczerzy. Narcyz uważa, że każdy stara się go wykorzystać. Narcyz wierzy w to, że każdy chce go wykorzystać dla własnych korzyści, dla własnego zysku. Narcyzowi chodzi przede wszystkim o to, by wykorzystać cię, zanim ty wykorzystasz jego. Chodzi mu o to, żeby to on wykorzystał cię jako pierwszy. Narcyz chce cię dopaść jako pierwszy, zanim ty dopadniesz jego. Dzieje się tak z powodu natury narcyza. Naturalną rzeczą dla narcyza jest nieustanna, ciągła rywalizacja. Obsesją narcyza jest zwycięstwo. Narcyz ma obsesję na punkcie wygranej. Narcyz będzie odgrywał swoją rolę. Będzie udawał, że jest z tobą, podczas gdy za plecami będzie przeciwko tobie spiskować. Narcyz nie może zaufać nikomu. Narcyz nikomu nie ufa, ponieważ zwykle wierzy, że wszyscy są tacy jak on. Narcyz wierzy, że wszyscy są obsesyjnie kontrolujący, że wszyscy są manipulatorami takimi jak on sam. Dla narcyza wszystko jest grą. Wszystko jest grą, w której musi wygrać. Narcyz z powodu swej nadpobudliwości manipuluje ludźmi, którzy nigdy nie chcieliby go dopaść, którzy nigdy nie zamierzali go wykorzystać. Narcyz manipuluje ludźmi, którzy chcieli dla niego jak najlepiej.
którzy mieli na względzie jego najlepszy interes i często przedkładali interes narcyza ponad swój własny. Narcyz zwykle kończy dokonując sabotażu. Narcyz dokonuje autosabotażu. Sabotuje sam siebie. Ucina gałąź, na której sam siedzi. Narcyz niszczy związki, niszczy rzeczy, które były bezcenne, znaczące, istotne. Narcyz niszczy związki, relacje, sytuacje, które byłyby dla niego dobre. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.